Wszędzie porozrzucane szczątki, tam silniki, dwa obok siebie. Tu chyba przednie koła. Nie jestem znawcą wielkim samolotów, ale wszędzie porozrzucane multum, multum szczątków tego samolotu.
Dzień dobry, dzień dobry. Zaczyna się kolejny dzień. W nocy trochę padało. I właśnie owieczka budzi. Jest godzinka około 8. Także zaczynamy pomału kolejny wspaniały dzień. Będą szczątki wraku samolotu, który eksplodował i rozbił się właśnie w Peak District. Teraz dokładnie nie pamiętam, jak się to miejsce nazywa, więc już teraz zapraszam na kolejny bardzo ekscytujący odcinek Moja Droga. Więc do zobaczenia w tym odcinku.
A dzisiaj spaliśmy w takim oto miejscu. Super iglasty las. Powietrze rewelacyjne. Ptaszki śpiewają. Deszcz przestaje padać. Zaczyna się rewelacyjny dzień. Więc czas na śniadanko. Czas coś zjeść i ruszamy dalej. A więc zapraszam na kolejny odcinek, kolejny dzień małej przygody Moja Droga. Idziemy dalej? Idziemy.
I taki super kanion. Na pewno na tym nagraniu jest dokładnie to, co można poczuć stojąc na jego brzegu, ale jest naprawdę fajnie.
Cześć, idziemy. Miejsce nazywa się chyba Devil's Dyke. W tym miejscu, nad tym miejscem rozbił się, eksplodował samolot i szczątki tego samolotu spadły właśnie w tym miejscu, do którego idziemy. Pełen szacunek dla tego miejsca z pewnością się należy, bynajmniej ja tak uważam. Więc pomału podążamy. Niestety nawigacja tutaj słabo działa, ale wiemy, w którym kierunku się przemieszczać, więc z pewnością znajdziemy. Ścieżka jest, tak jak widać, wydeptana bardzo mocno. Dużo ludzi chodzi naprawdę w to miejsce, więc zobaczymy, jak będzie. Pierwszy raz jestem w tym miejscu, no ale już czuję taki, pomimo że się naprawdę nie boję latać samolotami, a wręcz uwielbiam, to jest takie miejsce, gdzie chyba faktycznie czuć i ludzie, którzy mijają nas, tak, czuć taki troszeczkę smutek, jakiś żal, że taka tragedia miała miejsce. Tak wszyscy musimy o tym pamiętać, że wcześniej czy później przenosimy się z jednego miejsca w drugie i to jest zupełnie oczywiste, naturalne. Tylko szkoda, że czasami musimy wcześniej niż się tego spodziewaliśmy. Ale też spodziewać się należy tego w każdej chwili swojego życia. No nigdy nie wiemy, kiedy ta chwila nastąpi. Mam nadzieję, że mnie troszkę słychać, bo jak to w górach trochę musi wiać. Ale akurat w tym miejscu jest tak dość, dość łagodnie, nie wieje mocno. No a jeżeli chodzi o widoki, to widoki są rewelacyjne. Tylko spójrz. Po prostu super. Widoki super. Miejsce pełen szacunek. Idziemy. Myślę, że pół godzinki będziemy na miejscu. I tak sobie kiedyś samolot właśnie leciał. I niestety w pewnym momencie eksplozja. Prawdopodobnie trochę dalej w tamtą stronę, jeżeli spadł właśnie w tym miejscu. Mała korekta, minęliśmy Devil's Dyke, czyli to nie jest to miejsce, jest jeszcze kawałek dalej, a miejsce docelowe, gdzie są te szczątki samolotu, nazywa się B29 OVEREXPOSED Crash Site, czyli pomyliłem się, dlatego małą korektę wprowadzę.
Ale jakbyście szukali tego miejsca, to trzeba minąć Devil's Dyke cały czas prosto i gdzieś po lewej stronie, prawdopodobnie tam już będzie tablica. Więc idziemy dalej. Pomału zbliżamy się. Strzałka pokazuje w lewo, więc idziemy w lewo. Prawie jesteśmy na miejscu. Tam chyba jest jakiś jeden element. Nie wiem, czy widać na kamerze, ale zaraz będziemy na miejscu. I jesteśmy na miejscu. No to nie jest miejsce, w którym można mieć dobry humor. Niestety zginęło wiele osób. Ale trzeba pamiętać, że życie trwa dalej i cieszyć się nim.
Czyli to był samolot wojskowy B29. Zginęło tu 13 osób w 1948 roku, 3 November. I 12 November 80. Jeszcze idziemy na szczyt, najwyższy punkt, wzniesienie w tym miejscu i kończymy pomału ten wspaniały, smutny dzień. A gdzieś tam, gdzieś tam zaparkowaliśmy, więc mamy do przejścia spory kawałek drogi. Tyle ile w górę, tyle samo w dół. Prosta matematyka. No i Peak District. Do zobaczenia za jakiś czas. Pewnie jeszcze Cię odwiedzimy. Bardzo fajne miejsce. Kolejny szczyt Peak District zdobyty. Bardzo fajne miejsce. Też i smutne, ale prawdopodobnie na ziemi takich miejsc jest bardzo dużo, w których po prostu ktoś zginął. Piękny szczyt, piękne miejsce. Pomału kończymy ten dzień. Pozostało zejść w dół, droga powrotna i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jeszcze nie wiem gdzie, jeszcze nie wiem skąd. Moja droga. Na razie w kontakcie, cześć. Like, subscribe i tak dalej.